W Święto Flagi Rzeczypospolitej Polskiej za sprawą wieluńskich harcerzy Park imienia Żwirki i Wigury oraz Plac Legionów przybrały barwy narodowe. Wspólne uczczenie jednego z najważniejszych symboli narodowych biało-czerwonej flagi umocniło poczucie wspólnoty i dumy narodowej. Wieluńscy harcerze każdego 2 maja organizują uroczystości Święta Flagi RP i to bardzo się chwali. Z kolei rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja od ponad 2 stuleci przypomina nam, że wolność, wspólnota i odpowiedzialność to fundamenty, na których budujemy Polskę. Uroczystości w Wieluniu rozpoczął przemarsz do kościoła Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, gdzie odbyła się msza święta w intencji ojczyzny. W części oficjalnej na placu Kazimierza Wielkiego pod ratuszem miejskim Jan Książek, dyrektor Wieluńskiego Muzeum, nakreślił krótki rys historyczny nawiązujący do rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Z kolei Joanna Skotnicka-Fiuk, wiceburmistrz Wielunia, w okolicznościowym przemówieniu podkreśliła znaczenie tego dnia jako aktu nadziei i jedności ponad podziałami, przypominając, że wartości zawarte w Konstytucji pozostają aktualne również dziś. Zaznaczyła także szczególną rolę Wielunia, miejsca, gdzie 1 września 1939 roku rozpoczął się dramat II wojny światowej jako symbolu wolności, pokoju i odpowiedzialności za przyszłość. W święcie Konstytucji 3 maja licznie wzięli udział mieszkańcy Wielunia w asyście pocztów sztandarowych, wieluńskich szkół i organizacji, członków Stowarzyszenia Historycznego Bataliony Obrony Narodowej oraz Orkiestry z Kurowa.